Honda C R F tysiąc, rocznik dwa tysiące bodajże dziewiętnasty. A, myślę, nagram. Dawno nic nie nagrywałem. Nie było bardzo czasu. Eee, I tak, co do zrobienia. Przegląd na dwadzieścia cztery, licznikowy, gdyż to nie jest pierwszy właściciel, motocykl sprowadzony z Francji, więc tam różnie może być. Jakieś tam przygody lakiernicze e, na nim są. Taki właśnie tutaj mamy babol jeden, że tak powiem, tutaj jakieś tam zamalowane. Nieważne, nie o tym. Eee, I tak, przegląd, tak jak mówiłem, nalicznikowe dwadzieścia cztery plus tam opony, dętki, te sprawy, e, zawieszenie przód, ponieważ zdecydowanie jest wylane. O, szmatka się technologiczna znalazła, można palca wytrzeć. E, luzy zaworowe, e, filtry, świece zostają, ponieważ no ufamy temu, że tutaj jest T dwadzieścia cztery, więc świece e, teoretycznie kolejnym razem, a ja sobie tutaj przyświecę, czy on był rozbierany, czy nie był, coś tam wypatrzę może. Motocykl przyjechał do mnie z daleka, bo aż, aż ze stolicy. No wygląda mi na to, że rozbierany nie był. Eee, no ale to wiadomo. Tak wstępnie mogę zerknąć. O oponach mówiłem, opony, dętki i te sprawy, więc co? Kanapa, zbiornik, a wcześniej jeszcze <clears throat> a wcześniej jeszcze gmole, bo, bo przeszkadzają w dostaniu się do właśnie tych plastików, aby je zdemontować. I co? Airbox, filtry powietrza, luzy zaworowe i te sprawy. Więc tak jak mówiłem, rozbieram, widzimy się za kilka chwil. Czy coś przewiduję więcej? O, być może te cewki środkowe, no bo to wiadomo, ten typ tak ma, można by tak powiedzieć. Często te cewki mają przebicie e, lub są wyrwane. Te, ten wkręt, który jest wewnątrz, który wchodzi w przewód zapłonowy, jest wyłamany. Właściciel sobie zażyczył filtr paliwa z tą uszczelką, który tam siedzi wewnątrz. Także też się zerknie co i jak. No więc co, nie ma co opowiadać. Dawno nic nie nagrywałem, tak jak mówiłem na początku, coś się pojawi. Myślę, że coś tam ponagrywam, bo jakieś tam ciekawe motocykle się pojawiły jeszcze, co by można obejrzeć. Więc czas, start. Porozbierane. I tak, myślę pokażę, bo ktoś by mógł nie uwierzyć. Jeśli chodzi o zawory wydechowe mierzone na krzywkach, mamy dwadzieścia, a bodajże trzy. Wkładam dwadzieścia cztery. Luźno. Na drugim. Luźno. Dajemy piętro wyżej. Co my tu mamy? dwadzieścia sześć bodajże. Sprawdźmy. Luźno. Luźno. Jeszcze raz wyżej. O, jedną ręką źle. Jest dwadzieścia osiem.
Już ciężej, ale wchodzi. Tutaj też. trzydziestka myślę, że już nie wejdzie. Ale sprawdzamy. Ja nie zapisuję tych, ponieważ to są na śrubach, a i tak muszę wałek ssący. A przecież mylę na tym. Nie wałek ssący, ponieważ tu mamy jeden wałek sterujący zaworami ssącymi wydechowymi, tak zwany unikam w Hondzie. trzydzieści nie wchodzi, trzydzieści nie wchodzi. Co do zaworów yy, ssących zmierzone już jest po dziewiętnaście, więc górna tolerancja, ale rozbieram rzecz jasna. Yy, już do dziewiętnastu mają tolerancję. Przechodzimy na cylinder pierwszy, czyli nie ten od rozrządu. Niech ja sobie silnikiem zakręcę. Tutaj mierzyłem wałki, znowu te wałki. Mierzyłem luz na y, zaworach ssących. Jeden ma osiemnaście, drugi ma dwadzieścia dwa. Udowodnij. A jasne, proszę. Zresztą co ja mam komu udowadniać, ale, ale macie. Uwaga, uwaga. Niech ja sobie namierzę tutaj dwadzieścia dwa. osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Jest. Uwaga, uwaga. Już z lekkim oporem, ale wchodzi, dwadzieścia cztery stoi. Na tym mamy zerknął, no to jest osiemnaście, czyli minimalnie poniżej, ale dwójeczka, grubsza płytka, będzie szesnaście. Nie mierzyłem zaworów ssących, ponieważ przeszedłem już na cylinder pierwszy, czyli znaczy drugi, czyli ten od rozrządu. Pierwszy jest ten nie od rozrządu. O, tak może. Zamieszanie. Zmierzmy zatem luz wydechowy na cylindrze pierwszym. Yy, wkładam dwadzieścia dwa. O, tu mamy ciasno. Tak, tu mamy ciasno. Na siłę włożę, ale jest ciasno. A tutaj, ła, tutaj nawet dwadzieścia dwa nie wejdzie. Także tu mamy dość mocno ciasno. Yy, a luz w ogóle jakikolwiek jest? Jest. Zawór się rusza. Tutaj też. Właściciel mówił, że po rozgrzaniu słyszy dźwięki. No jest to jak najbardziej spowodowane luzem zaworowym. Obstawiam, że tym wydechowym, ponieważ tutaj jest mocno za dużo. I ten jeden ssący też ma dwadzieścia dwa, z czego powinien mieć maksymalnie dziewiętnaście. O, po rozgrzaniu jest szansa to usłyszeć. Zatem ustawiam sobie na znaki, demontuję wałek, napinacz, wałek rozrządu jeden, wałek ten, po którym chodzą zawory, po którym chodzą popychacze z zaworów wydechowych również. I co? I regulacja. Później już po złożeniu wałka wydechowego ssącego. Ile się, ile ja się jeszcze razy pomylę? Po złożeniu wałka, bo tu mamy jeden, e, zakładam dźwięki zaworów wydechowych. E, I co? I, i będzie. Wytłumaczę, o co chodzi. Ssące, ssące, ssące. So, tu mamy akurat wydech, tu jest ssący, ssący, a te tutaj krzywki, ta jak i ta, e, jak i ta, jak i ta na końcu są wydechowe. Jeden wałek, e, osiem krzywek.
Ale to tak zawsze się myli, że wałek ssący, wałek wydechowy. Yy, działam z tematem, tak jak mówiłem, widzimy się po rozebraniu, po umyciu, gdy będę miał wszystko gotowe, skompletowane do składania, czyli uszczelki, ja to wszystko mam zawsze na miejscu, ale yy, muszę sobie przygotować, pomyć, poczyścić i będzie składanie. Mamy godzinę, a czyli pewnie jutro rano już. Także działam z tematem. No i jest cały zestaw, wszystko pomyte, co do mostków, ślady pracy jak zawsze, a tak żeby było dosłownie lustro, nie zdarza się. No ten pierwszy od y, łańcucha jest, bym powiedział, naj, najmniej, no nie mówię zużyty, ślady pracy, tak to nazwijmy. Y, filtr paliwa, uszczelka, fajki, uszczelki, wszystkie tutaj potrzebne, pokrywa wymyta, wałek. Wałek jak to wałek akurat w przypadku tego silnika. Yy, ogólnie C R F tysiąc tysiąc sto no to jest, można powiedzieć, pancerny. Płytki wymieniam cztery sztuki. Yy, co do zaworów wydechowych ustawię je, gdy złożę wszystko w całość, więc yy, mam uszczelkę napinacza? Mam, dobra. Więc składam to wszystko, tak jak powiedziałem, w całość. Yy, pokrywa. Wcześniej wiadomo, wałek, ustawienie na znaki, napięcie rozrządu, kilka kontrolnych ruchów, korekta ustawienia, raz ustawienia, dwa korekta luzów. Jak to tam wygląda po i co? I lecę dalej z tematem. Czy on ma te dwadzieścia dwa? Hmm, nie wypowiem się, mo-, może tak. Więc to działam z, z silnikiem. Widzimy się, gdy będę miał złożoną górę. Szybka kontrol. Środek, czyli szesnaście. Bardzo Cię proszę, a się tutaj zmieścić. Z lekkim oporem, jak widać, przechodzi na drugą stronę. Również o, wyskoczył poza ten. Również tutaj, co do wydechowego, sekunda, niech sobie zmienię. Jest, jest. Co do wydechowego, również ustawiony. Wchodzi z wyczuwalnym, z wyczuwalnym oporem. A dwadzieścia cztery nie ma szans, aby tutaj weszło. Zakręć, zakręć że silnikiem. W dobrą stronę, w dobrą, ok. Mam wydechowy akurat listek w ręce, więc próba również z wyczuwalnym oporem. I również z wyczuwalnym oporem. Sprawdźmy, czy na pewno piętro wyżej, czyli kolejny rozmiar. Blokada. Blokada. Pewnie na siłę bym wcisnął, ale to już jest wtedy co? Gięcie sprężyn. Jakieś tam minimalne. Dobra, sprawdźmy jeszcze raz to szesnaście. czternaście jest, szesnaście.
Również można zauważyć, z lekkim oporem czternaście wchodzi i na pierwszym z brzegu również ustawiony jest, można powiedzieć, jak sobie. Eee, pokrywa uszczelki, skręcam górę i ten temat, jeśli chodzi o silnik, jest załatwiony. Kolejny piękny dzień, pokrywa e, zamknięta, luzy sprawdzone, zresztą to tam o tym było. I tak, kolejny etap, fajki. Co do fajek. Będzie to widać, czy nie będzie? Która jest która? Niech ja sobie tam zerknę pod światło do środka. Ta jeszcze ma trzpień w środku, no powiedzmy ten wkręcik. A ta go nie ma. A gdzie się znajduje? A no tu widać, że piękna zieleń się pojawiła, także można powiedzieć standardowy temat. Więc cewki sztuk dwie wlatują na ich miejsce. I co? Składam tutaj ten cały yy, zestaw. Filtry powietrza będą niebawem. Yy, więc to będzie wszystko, może tak powiem, gotowe do składania. W airboxie jest tylko z drugiej strony łóżko wyrwane. Także jakieś tutaj rozbiórki miały miejsce. Tak jak mówiłem, składam, widzimy się później. A w międzyczasie telefon do właściciela o fajkach, rzecz jasna. jeden procent baterii, także szybko. Yy, koło wymienione, opona. Łożyska w porządku, co do uszczelniaczy. Ciężko jedną ręką. No, wyskakuj. A przed tym mi wyskoczył. W każdym razie uszczelniacz, no ten nie trzyma, no to po prostu wkładam. No przed tym gdzieś położyłem. Się udało, udało, że wypadł, teraz będzie się trzymał jak na złość. Ale w każdym razie nie pełni swojej roli w ogóle. Yy, także uszczelniacz jeden jak i drugi, a łożyska są w porządku. Zabierak też już się roz, rozwarstwia i też dość luźno wchodzi yy, w, w co? A no w koło. Yy, więc co? Składam ten tył, te uszczelniacze dwa, zabierak zostaje, taka decyzja klienta. Zakładam tylne koło, napęd, tak jak tam było, wszystko składam. Nie luzowałem w ogóle śrub, także jak był napięty, tak będzie. I przechodzimy do przodu. Decyzją właściciela jeszcze świece. Także świece wykręcone, ponieważ ten przebieg tak... Mm, no, nie będę tutaj jakoś tam na nikogo źle mówił, ale tak nie do końca. Yy, płyn hamulcowy zostaje, olej w silniku zostaje. Yy, co więcej, te zawory ustawione, świece, filtry powietrza będą. No, te filtry takie już, już dość. No tutaj jakieś małe statko owadów się znalazło w jednym, jak i w drugim filtrze. Więc to też e, filtry powietrza, rzecz jasna, będą nowe. E, Cewki wkręcone już są w przewody. Więc co? Więc składam to koło z tyłu i lecę dalej z tematem. Już jest grubo, co? Nie mam takiego z prawdziwego zdarzenia urządzenia do sprawdzania, czy są lagi proste, ale to się spisuje. Przy polerowaniu myślałem początkowo, że może jak maszyna kręci troszkę szybciej. Coś czułem, ale myślę ściągnę i przy wycieraniu, przy wycieraniu szmatką w jednym miejscu, właśnie w okolicach tych, czuć yy, bicie. Jakby to pokazać, żeby to było dobrze, tak żeby nie ruszyć. Ja już tak patrzyłem wstępnie i wygląda mi tutaj, ile wróciło. Mamy nawet koło dwóch dych, no, okolice piętnastu, siedemnastu, no to już tam bicia. Postaram się to przytrzymać może jakoś inaczej, tak aby mi tutaj nic nie pływało. Jeśli chodzi o pomiar, no może nie będzie zbyt idealnie tego widać, ale tutaj chodzi o właśnie o to, aby to zmierzyć jakoś tam w miarę, w miarę przyzwoicie. A trzeba będzie pewnie się zaopatrzyć w takie inne urządzenie do tego celu przeznaczone, ale tu nie mierzymy na ile jest dokładnie, mierzymy, czy faktycznie jest tam setka w te czy we w te, to tam już setka tutaj nie jest problemem. Dobra. No. osiemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, a nawet dwa, osiemdziesiąt dwa. No, tak to skacze. osiemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć. Spróbujmy przesunąć odrobinę w tą stronę i zobaczmy. No, tutaj mamy koło dychy bicia. Dajemy troszkę wyżej. Tak to właśnie wycierając, to jest mniej więcej to miejsce, w którym czuć. Ło, panie. Tutaj to trafiłem ładnie. dziewięćdziesiąt, piętnaście, dziewięćdziesiąt, piętnaście. Kręcimy. dziewięćdziesiąt, piętnaście. No, tu mamy akurat zero przecinek dwadzieścia pięć, czyli jedna czwarta milimetra bicia. To do telefonu, który właśnie dzwoni. Trzeba by zadzwonić do właściciela. Jak widać złożone, pozostało zalać olej. Yy, I tak. Tutaj mamy takie tulejki, na których opiera się tłumienie, a dół tulejki opiera się o jarzmo. No jest to po to, aby się nie opierały właśnie tłumienie o jarzmo, tylko jeszcze jest po drodze tulejka, taki dystans. O ile ta jest okrągła, jest w porządku, tak ta tak średnio. Założone dwie nowe z głowy. Dalej, nie będę pokazywał numeru, ponieważ, znaczy numeru W I N, aby tutaj nic nie złapać. Może z dalsza, o. Yy, na brudną chłopską rękę Według mnie jest górka na literce X K K, na trzech literkach według mnie jest na stówę brzuszek na ramię, czyli co? Krzywy. Eee, szczerze mówiąc, należy tutaj w pewnym sensie, no dalej nie czuję, a tu już jest brudny, także nawet nie, tylko właśnie tym X K K. A X K K, tak, tutaj tak jest. Eee, lekki brzuch na ramię. Należy tutaj podziwiać odwagę sprzedającego, że czymś takim handluje. Według mnie to no, tak średnio. No ale do odważnych świat należy. Co do rury, tak jak mówiłem, na życzenie właściciela zostaje ta jedna rura, więc będzie troszkę też krzywy. Yy, ale to też tam dostanie na piśmie ode mnie, że motocykl krzywy, aby gdzieś tam sobie później nie przypomniał, czego pan mi tego nie zrobił. A faktycznie nie chcę tego robić <clears throat> na dzień dzisiejszy, więc co? Składam to zawieszenie, tam jeszcze pozostało wlać olej. Opona tył jest, opona przód też złożona, całe koło jeszcze nie jest na miejscu. I co? Jutro świecę, złożenie plastiku, airboxa, baku i będzie odpalenie, jeszcze filtr paliwa. To za kilka chwil. No i dobrze, rozebrany filtr paliwa. Coś mi się tutaj już z grubsza polało. Daj mi ten kawałek papieru białego, co by było lepiej znać. Ponieważ na stole się wszystko odbija i tak jest srebrne. Papier jest, przygotowany sztuk jeden. Coś się wyleje, już się trochę wylało. No właśnie, już się wylało, już się już nic nie wyleje. Ale widać, co mamy na dole w pompie. Znaczy w pompie, no to jest miejsce, z którego pompa zaciąga towar. Yy, widać, jaki tam mamy kolor benzyny? Heh. Dobre, co? Jest na bogato. Yy, więc no, tak jak mówiłem, filtry paliwa się tutaj akurat w tym przypadku warto wymienić. Yy, gdzieś tutaj mam ten nowy już przygotowany. Trzy sekundy. Gdzie go tu miałem? Jest filtr i uszczelka jest. Jest filtr, jak i uszczelka. Tak to wygląda. Uszczelka tu. Eee, co do tego filterka małego, pierwszego, że tak powiem. Hmm. Braknie mi rąk, ale spróbujmy coś zrobić. No tak. Brudu nie nazbierał. Ja kiedyś mówiłem, że z Suzuki któryś pasuje. Szczerze mówiąc, jeszcze nie sprawdziłem, który. No ale na pewno tak jest. Ja tam trochę mam, pewnie jakbym poszukał, to bym znalazł, który to akurat. A daj ty mi tutaj kamerę. O! Teraz będzie elegancko tego. Eee, tak jak mówiłem, któryś tam właśnie z Suzuki yy, pasuje. No też leci ciemne. Też leci ciemno. Spróbujmy go troszkę odświeżyć.
Po lekkim odświeżeniu wygląda tak. A jako że to jest tylko w tym przypadku bardzo rzadkie sitko, Suzuki mają dużo gęściejszy ten filtr. A spróbujmy mu dmuchnąć w drugą stronę. Czy coś leci brudnego? No tu bym powiedział, że nawet nie. No nie jest tak najgorzej. No dlatego, że on jest, tak jak mówię, dużo, dużo rzadszy. Więc akurat jeśli o ten filtr chodzi, to go umyję. Jeśli by się i tutaj czarne posypało, to bym coś z Suzuki założył. Hmm, tutaj jest tylko taka gęsta siatka i tyle. Można powiedzieć, w tym przypadku jego wymiana jakoś tam konieczna nie jest. Nawet jak go przelewam tak dość na bogato i w jedną i w drugą stronę, to nie leci, nie leci nic czarnego. Z grubsza odświeżony. Dobra. Pompa też na swoje miejsce tutaj. O-ring do demontażu. Benzynka do zatankowania. Yy, i skręcenie wszystkiego w całość. Jeśli chodzi o motocykl, wygląda tak. Przód złożony. Tutaj jeszcze te kontry, ale to na samym końcu świece i to co reszta i odpalenie. Jest Honda, trzy procent baterii, także szybko. Tyle co odpaliłem, także ma jakieś tam troszkę wyższe obroty. No, krótka jazda testowa, ja tutaj nic nie widzę, no jest tam troszkę, troszkę krzywy w jednym, w dwóch miejscach, no w trzech nawet, bo i koło trochę, ale przymknijmy na to oko. Prowadzi się poprawnie, jeździ jak trzeba, nie ściąga, nie bije, nie tłucze. Cóż tu opowiadać, przegląd zaliczył dość spory sprzęt, bo nowe opony, dętki, świece, luzy zaworowe, fajki, filtry powietrza, także można powiedzieć taki przegląd na grubo. Cóż, dziś odbiór, maszyna gotowa.